Witam wszystkich. W tym filmiku zaprezentuję Wam sposób przeczyszczenia kartomizera w liquinatorze. Czy to Volisha, czy to zwykły, bezpośrednio od smoka. Zasada działania ta sama. Odkręcamy liquinator od baterii. Zdejmujemy ustnik, drip, co kto ma. I teraz potrzebny będzie nam zwykły spinacz biurowy. Należy go w miarę wyprostować, żeby nie był nigdzie zakrzywiony zbytnio, i wkładamy sobie go delikatnie, zaznaczam delikatnie. Na przykład od strony gwintu najpierw można spróbować. Musi nam przejść mniej więcej na drugą stronę. Czy to będzie widać? Tutaj już się pojawia spinacz u góry. To znaczy, że jest dobrze. Jeśli by nie chciał przejść, należy go wyciągać i troszeczkę delikatniej próbować go włożyć. Zazwyczaj się to udaje zrobić. Nie mówię, że zawsze, ale zazwyczaj się udaje zrobić. Jeśli już mamy włożony, wychodzi nam drugą stroną. Przy wyciąganiu wykręcamy go delikatnie, czyli kręcimy nim wewnątrz. W ten sposób oczyszczamy kanał powietrzny, który ma do nas wracać mgiełka. Można to powtórzyć 2-3 razy. Z drugiej strony włożyć, jeśli też się udaje. O, tutaj trafiłem na opór. Wszedł. Jeszcze nie do końca. O, przeszedł na drugą stronę. I znowu przy wyciąganiu nim kręcimy. Dobra, powiedzmy, że to wystarczy. Dokręcamy sobie liquinator do baterii, czy kartomizer. Dokręcamy, liquinator jest na zewnątrz. I powinno działać. Sprawdźmy. Jak widać, działa.